Jedziemy mostkiem, kładeczką, czy zwał jak zwał. A naszą wędrówkę na Prekestolen zaczęliśmy na parkingu P1 około 19. Czeka nas około 4,5 km marszu i 400 metrów przewyższenia. Mamy nadzieję, że około 21, gdy dotrzemy na miejsce, nie będzie tłumów, a trochę poniżej formacji skalnej znajdziemy dobre miejsce na obóz. No to jesteśmy na Prekestolen. Tak bardzo popularnym miejscu w Norwegii. Ale naszym szczęściem to prawie ludzi tu nie ma. Przez długi czas byliśmy tylko we trójkę z panem. Ale teraz słyszę polskie głosy, czyli nadchodzą rodacy. Ale jeszcze można tutaj ograć sobie ładnie wszystko. Bez ludzi. Tutaj jest podobno 600 metrów w dół.
A tak naprawdę 604. I jak już o Preikestolen w liczbach, to wymiary samej półki skalnej to około 25 na 25 metrów i jest ona położona nad Lysefjordem o długości 42 km. Teraz jakieś 500 metrów cofamy się po tej samej trasie, aby rozbić namiot we wcześniej wypatrzonym miejscu.
Coś zaczyna ich tu być coraz więcej. Nie wiem, czy tego ciepłego, czy co one idą.
Meszki?
Meszki!
Ale chociaż namiot. Ładnie napięty jak struna w dobrze dostrojonej gitarze. Za pomocą kamieni. Elegancko. Tam mamy sąsiadów, dwa namioty. Tam jest jakiś budynek. Ale na pewno jest więcej niż 150 metrów od nas, czyli możemy tu biwakować. A tutaj, tam, jak widać, o, prowadzi szlak.
Preikestolen.
Tak, na Prekestolen.
Szef kuchni poleca dzisiaj beef stroganoff.
Jak widać, pogoda sprzyja. Na szlaku do Prekestolen już są tłumy. My je ładnie ominęliśmy wczoraj. Tutaj jest ślad po naszym namiocie. Kijki to zabieram, bo to moje i to nie są śmieci, żeby nie było. Także idziemy na emergency shelter. I to nie ma do tamto, normalnie jest w środku koza. Łóżeczko jakaś takie. Coś tam jest, gdzie się położyć. Czy łóżeczko, bardziej taka ławeczka. Ale żeby nie było za pięknie, To nie jest tak dostępne. O, jest normalnie zamknięte. Klucz jest gdzieś ukryty, może nawet w tej skrzynce. A tutaj jest napisane, że żeby się dostać tutaj, to trzeba zadzwonić. A, i tu jest pewnie pin. Oczywiście, że tak. I tutaj jest kluczyk. Elegancko. Także jakieś zabezpieczenie PKP-owe jest w razie jakiegoś, nie wiem, kontuzji, skręcenia kostki albo nagłego załamania pogody. A z tym, że tu my idą na to Prekestolen, to nie kłamali. Jak wygląda szlak na Prekestolen?
Jak widać, strome.
Dużo schodów, na pewno dużo schodów.
Bardzo.
I to takich dosyć wysokich stopni.
No niektóre są naprawdę.
Takich do kolana.
Do mojego kolana na pewno.
Do twojego kolana na pewno. A do mojego czasem. A widoczki takie. Także idziemy, idziemy, hyc, hyc po stopniach. Pokaż tak, o, do tego tak. Przystaw nogę na przykład, jak dokąd ci sięga stopień?
No prawie kolanko, no.
Takie no, pod kolanówki. Idziemy dalej. A jak już zejdziemy po tych schodach, to tam dalej jest taka ładna ścieżka. Drewniana, nad bagnem.
W dziewiczym, naturalnym obszarze widać, że to ręka człowieka, człowiek przyszedł i to zrobił, tylko z drugiej strony, jak tu jest takie bagno, jakby tego nie było, to nie dałoby się tam dojść, nie?
No, mogłoby być ciężko.
Więc muszą być takie odcinki, gdzie jednak człowiek trochę dopomoże tej przyrodzie, żeby ją zobaczyć.
No niestety. W sumie na szczęście. W każdym bądź razie trasy przygotowane bardzo ładnie.
No tak.
No i już widać parking. Także ostatnie metry zejścia przed nami. I chyba byłoby czas poszukać prysznica jakiegoś wreszcie. Prysznica.
Otóż to.
A więc jesteśmy na parkingu przy szlaku Prekestolen. Jakby ktoś miał auto elektryczne, to tutaj jest parking tylko dla elektrycznych aut do ładowania, są ładowarki. A że my mamy auto spalinowe, jesteśmy na parkingu dla aut spalinowych. Więc sytuacja wygląda tak. Jesteśmy na kempingu Prekestolen. Byliśmy się zapytać, czy możemy się tutaj wykąpać, ale informację dostaliśmy, że prysznic jest tylko dla gości. Znaleźliśmy prysznic. A teraz jeszcze musimy tylko znaleźć miejsce parkingowe. Znaleźliśmy właśnie.
Dobra, czyli się dzisiaj jednak wykąpiemy.
W końcu.
A prysznice wyglądają tak tutaj, przy tym szarym budynku jest WC, prysznic i coś tam jeszcze. A więc co do tego prysznica, wychodzi on dosyć drogo. Zapłacić trzeba tutaj w automacie. Ogólnie to nie ma opcji samego prysznica, trzeba zapłacić po prostu za kemping o 200 koron, czyli drogo. Tutaj są pralki, suszarki do ubrań, prysznice, toalety i tyle. Ogólnie przepłaciliśmy, bo nie mieliśmy za bardzo czasu, żeby szukać. Na pewno można znaleźć taniej, ale nie było czasu. Bo idziemy na kolejny szlak, tym razem przez szczyt Nanga Nibba.